Moduł drugi. Energia jądrowa. Fizyka i historia. Żeby lepiej zrozumieć elektrownie jądrowe, musimy im się bliżej przyjrzeć.
Rozgrzewam cię siłą mojej woli. Jesteś ciepła, jesteś ciepła, ciepła, ciepła.
Każda materia, bez względu na to, jaką ma formę, składa się z atomów. Każdy atom składa się z jądra otoczonego powłoką elektronową. Natomiast samo jądro składa się z dwóch rodzajów cząsteczek – protonów i neutronów. Elektron posiada ujemny ładunek elektryczny,
Jak ja nienawidzę zimnej pizzy! Aaaa!
a proton dodatni ładunek elektryczny.
Rozluźnij się, uśmiechnij się, świat jest piękny, świat jest piękny.
O atomie mówi się, że jest elektrycznie obojętny, gdyż posiada tyle samo elektronów, co protonów. Natomiast neutrony są pozbawione ładunku elektrycznego. Tożsamość chemiczna atomu zależy od liczby protonów w jego jądrze, od 1 dla wodoru do 92 dla uranu. Są to pierwiastki chemiczne naturalne. Atomy, których jądra posiadają powyżej 92 protonów, nazywają się transuranowcami i zostały otrzymane sztucznie przez człowieka. Obecnie udało się uzyskać pierwiastek chemiczny ze 118 protonami. Dwa atomy danego pierwiastka chemicznego mogą się jednak różnić liczbą neutronów. Takie atomy nazywa się izotopami tego pierwiastka chemicznego. Na przykład U-235 i U-238 są dwoma izotopami uranu, gdyż posiadają po 92 protony, tyle że U-235 posiada 143 neutrony, podczas gdy U-238 ma ich 146. Izotopy atomowe mogą występować w przyrodzie albo być dziełem człowieka. Całkowita masa jądra atomu jest mniejsza od sumy mas protonów i neutronów, z których składa się jądro. Ta różnica masy, zwana też defektem masy, odpowiada energii wiązania jądra, zwanej energią jądrową.
Czy może moglibyśmy coś kiedyś?
Tak!
Energia wiązania działa na bardzo niewielką odległość i jest w przybliżeniu milion razy większa od energii chemicznej atomów, czyli energii wiążącej elektrony orbitujące wokół jądra. Rozszczepienie wszystkich atomów w jednym gramie uranu czy plutonu uwalnia tyle energii, co spalenie jednej czy nawet półtorej tony węgla.
Ja już nie będę wydobywać, ciągle mam węgiel pod paznokciami.
W jądrze atomu występują więc dwa rodzaje niezależnych oddziaływań wzajemnych, które działają jak dwie siły o przeciwnych zwrotach. Oddziaływanie jądrowe wiążące, które wiąże ze sobą protony i neutrony,
Masz takie piękne uszka.
Uszka?
Tak, uszka.
Oraz oddziaływanie elektromagnetyczne, zwane odpychaniem kulombowskim, które usiłuje oddalić protony od siebie nawzajem, gdyż ładunki elektryczne o jednakowym znaku się odpychają. Ty małpo! Ja mam być małpą, ty krowo! Ja mam być krową, ty kuro, ty! Reakcja jądrowa jest zmianą rozłożenia składników jąder atomów w stosunku do ich wcześniejszego układu w materii. W takim towarzystwie to ja nie mogę!
Chodźcie, wychodzimy!
Na przykład, kiedy jądro uranu pochłonie neutron, może ulec rozbiciu na dwa produkty rozszczepienia. Powstałe produkty rozszczepienia pokonują w przybliżeniu zaledwie 1/100 milimetra, gdyż są silnie hamowane przez otaczającą materię. Podczas tego wyhamowania ich energia kinetyczna zamienia się w ciepło.
O to chodziło. W końcu rozmrozimy pizzę.
Poza tym rozszczepienie jądra uranu uwalnia energię w postaci promieniowania i powoduje wyrzucenie dwóch albo trzech neutronów. Są to tak zwane neutrony swobodne,
Wpłynąłem na suchego roztwór oceanu.
które z dużą łatwością poruszają się w materii, stopniowo oddając swoją energię kinetyczną podczas kolejnych zderzeń z innymi jądrami atomów występujących w materii. Neutrony te mogą na drodze tzw. reakcji łańcuchowej powodować rozszczepienia kolejnych atomów, które znów uwalniają energię i kilka następnych neutronów i tak dalej.
Ale kto na to wpadł? Te wszystkie atomy, rozszczepienia, to jest strasznie skomplikowane.
No jak to kto? Ja! Maria Skłodowska-Curie! Większość życia spędziła we Francji. Tam też studiowała. W Polsce w XIX wieku kobiety nie mogły studiować. A następnie rozwinęła swoją karierę naukową. Prekursorka nowej gałęzi chemii. Radiochemii. Do jej dokonań należą opracowanie teorii promieniotwórczości, technika rozdzielania izotopów promieniotwórczych oraz odkrycie dwóch nowych pierwiastków – radu i polonu. Z jej inicjatywy prowadzono także pierwsze badania nad leczeniem raka za pomocą promieniotwórczości. Dwukrotnie wyróżniona Nagrodą Nobla. Jest jedyną kobietą, która Nagrodę Nobla otrzymała dwukrotnie, a także jedynym uczonym w historii uhonorowanym Nagrodą Nobla w dwóch różnych dziedzinach nauk przyrodniczych.